Słuchajcie, ja miałam dzisiaj takie plany, ale to takie plany na dzisiejszy dzień, na dzisiejszy poranek, że to po prostu... Ale wszystko poszło na marne. Wszystko poszło po prostu na marne. Zarzucę sobie skafander trochę, bo ogólnie ja na, wiecie, na letniaka po domu, bo jest póki co ciepło, ale no i właśnie w ogóle mój włos, nie? Słuchajcie, to jest mój włos umyty i wysuszony. <laughs> Tak, Paulina przyklap już smętny, welcome to. No, ale zaraz będę ogarniać włosy, ale najpierw zrobię sobie makijaż i słuchajcie, w ogóle też ta nowa suszarka tak mi je wygładza, że one są takie, wiecie, gładziutkie i w ogóle ta funkcja jonizacji temu służy. Aczkolwiek no mi się taki efekt nie podoba, no ale jak już <laughs> kupiłam, to użyłam. Może przywyknę. Słuchajcie, tak, dzień dobry, w ogóle dzień dobry, kochani, dzień dobry. Dałyście mi znać, że to jest kwiatuszek, Nagę się nazywa, coś z grudniem ma wspólnego. <laughs> Zobaczcie, jaki on jest piękny i cudowny, jak przepięknie kwitnie. I właśnie on w okolicach grudnia kwitnie. Takie mam od Was tutaj głosy, także dziękuję za informację. No, tfu, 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 niech sobie pięknie kwitnie. No, więc tutaj stoi na mojej toaletce. Właśnie taki akcent zielony troszeczkę, żeby nie mogę na siebie patrzeć w takim wydaniu. Słuchajcie, naprawdę nie mogę, ale muszę. Więc będę się ogarniać, bo za chwilę <laughs> muszę iść po Ignasia. I dzisiejszy poranek był w ogóle taki na wariata. Dzieci mają dzisiaj w przedszkolu dzień bal postaci z bajek. Ignacy najpierw zażyczył sobie, że chce być Indominusem Rexem. Znajdź, babo, przebranie dinozaura. Wiecie, może dinozaura bym znalazła, ale Indominus Rex to jest dinozaur stworzony na potrzeby filmu, <laughs> który nie istniał tak naprawdę, więc no, więc sobie wyobraźcie. Drżałam, bardzo drżałam, co ja wymyślę i co ja zrobię z tym faktem. Ale zmienił zdanie, tak, zmienił zdanie na Venoma, więc się ucieszyłam, bo wiecie, Venom ogólnodostępny przez internet, to można sobie coś tam poszukać. No i wszystko byłoby dobrze, gdyby chciał założyć maskę, ale maska, wiecie, materiałowa naciągana na twarz, brak dostępu do powietrza, takiego tylko przez materiał. No to zresztą mam tą maskę, to chyba wam tutaj to wam pokażę. Cały strój w ogóle wygląda w ten sposób. Coś takiego, tak, postać z bajki, no nie komentujmy tego, proszę was, proszę was, tylko nie komentujmy. Także tak wygląda cały strój właśnie z tą maską. No i od razu było powiedziane, że on tej maski nie chce. No i zaproponowałam mu, że może zrobimy jakąś tekturową, nakleimy ten materiał, no cokolwiek, bo wiecie, ta maskę mam tutaj właśnie ze sobą.
Taki mi się egzemplarz trafił, słuchajcie, syn. Wszystko po tacie. Także, no ale nie, on stwierdził, że nie, on chce mieć samo tylko przebranie i tak dalej, i tak dalej. No to ja sobie myślę, dobra, okej, no pff, dla mnie okej. Ale dzisiaj o godzinie 7:50, gdzie 8:05, 8:10 wychodzimy do przedszkola, stwierdził, że on jednak chce mieć pomalowaną twarz. Ani białej kredki, konturówka jakaś jedna biedna czerwona, cień czarny jest, niebieski z jakimś brokatem jest. I ja w te pędy malowałam mu twarz. Wyszło, no jak wyszło, <laughs> nie będę tego może komentować. Ale on był zadowolony, więc spoko. Ja byłam średnio zadowolona ze swojej pracy, bo to było naprawdę na szybko. W dodatku z czterolatkiem, który kręci głową, co chwilę zagląda, drapie się, coś go swędzi tam, coś go swędzi tu, coś tutaj, coś w nosie ma i w ogóle. Ale coś mi się tam udało wykombinować. Później on stwierdził, że on jednak nie chce iść do przedszkola. Ja mówię, no ale Ignaś, kupiłeś sobie strój Venoma, no na bal. A on mówi, ale on myślał, że on będzie w domu w tym stroju, także... I mówię, jak on mi się zaraz rozpłacze w tej twarzy czarnej, to będzie fajnie. Ale całe szczęście wytrzymał i nie rozpłakał się. Więc tak się zaczęło, słuchajcie. No i ja następny punkt kulminacyjny, nie punkt kulminacyjny, tylko punkt dzisiejszego dnia, taki pierwszy dla mnie, miał być trening. Czemu ja się nie maluję, tylko tracę czas na gadanie i gestykulację. Nie chce mi się moczyć gąbki, serio, także sorry. Nie chciało mi się, Boże, miałam plan, że zrobię sobie trening. Wczoraj byłyśmy z mamą w galerii, znaczy wszyscy byliśmy ogólnie. I naprzymierzałam się w sumie 2, 3 pary, 4, 5, może parę spodni. I słuchajcie, w Sinsaju to w ogóle wyszło, że musiałabym mieć rozmiar 40, jeśli chodzi o uda. Jeśli chodzi o pas, to ani nie 38, ani nie 40, coś pomiędzy. W Reserved w ogóle 36 wcisnęłam, ale wszystko mi po prostu się powylewało z każdego boku. No okej, sobie myślę, to 38. 38 było okej na uda, znowu w pasie mogłoby być mniejsze. Ale jak ja w tych lustrach przyjrzałam się mojej figurze, to stwierdziłam, że o nie, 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 moja droga, o nie, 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 koniec przelewek. Zaraz zabieram się znowu za jakieś ostrzejsze treningi, ale na zasadzie bardziej skupienia się na udach, na pośladkach. Ja mam niestety tendencję do odkładania tłuszczu na udach, na brzuchu. <laughs> Pewnie większość z nas ma, więc nic odkrywczego, ale no, mimo że no nie należę do jakichś większych osób, no to niestety tłuszczyku mam sporo. No i właśnie na udach mi się ten tłuszczyk znowu zaczął odkładać. Jak byłam szczuplejsza, to tego nie miałam, a teraz przy wadze 62 kg, no niestety jest tego więcej. I ja tak patrzę, jedno lustro, drugie lustro, z tyłu, z przodu, to i mówię, o no, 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 no. Nie, nie, moja droga, bierzesz się za to coś, <laughs> co masz na tych udach i heja. Także dzisiaj zrobiłam sobie trening, słuchajcie, Tabata.
Znalazłam jakąś, pisałam sobie, wiecie, bryczesy, jak spalić bryczesy, jak się ich pozbyć, bla, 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 poza zabiegami oczywiście, bo zabiegi nie wchodzą w grę. To są ćwiczenia, oczywiście dieta i tak dalej, i tak dalej. Ja ogólnie diety jakiejś złej nie mam, bo ja nie przyjmuję, nie jem jakichś tłustych rzeczy, raczej jem tak powiedzmy normalnie, ale no trzeba coś tam lekko pozmieniać. Dodatkowo na pewno ćwiczenia takie, no właśnie typu tabata, interwały i tak dalej wchodzą znowu w grę, więc taki trening sobie znalazłam. 25 minut takiej tabaty, tylko i wyłącznie właśnie takie ćwiczenia na nogi, na pośladki, ale też oczywiście, wiecie, brzuch napięty, ręce napięte, więc też całe ciało pracowało, ale bardziej skupiliśmy się właśnie na zewnętrznych stronach ud i tak dalej, więc taki trening sobie zrobiłam. I słuchajcie, i później miałam dalej plany, miałam bardzo duże plany, ale tak się położyłam chwilę na narożniku. No i tak mi się zachciało spać, że ja po prostu prawie świata nie widziałam. Po prostu no, oczy mi się same zamykały i sobie tak myślę, była 9:40 i sobie myślę, te 20 minutek, te 20 minutek mi wystarczy. No i tak sobie lekko oko przymknęłam, wzięłam sobie kocyk. Już sobie pomyślałam, że będzie źle, jak ja wezmę ten kocyk. No i wzięłam ten kocyk i słuchajcie, obudziłam się o 10:47. Także no, z 20 minut zrobiła się godzina ponad. No i jak się przebudziłam, tak szybko wstałam, bo miałam w planach, poza tym, że wiecie, podłogi, no to standardzik u mnie, więc tu nie ma co mówić. To chciałam sobie jeszcze łazienkę ogarnąć. Chciałam sobie, wiecie, kwiatki poprzesadzać, bo niestety coś mi zaczęło się dziać z kwiatkami i je przesadziłam, powycinałam, dałam do wody, korzonki mi puściły i po prostu chciałam sobie zrobić, wiecie, tak wszystko na lajcie, powolutku. Chciałam dla Was ponagrywać, bo mam ciuchy z Bonprixa mi przyszły, chciałam sobie rolkę z tego nagrać, no ale budząc się prawie o 11 godzinie, gdzie mam godzinę tylko na to wszystko, po prostu wszystko poszło, no wiecie w co, wiecie gdzie to poszło. Więc co, a jeszcze oczywiście praniu, ale to mi się wyprało jak spałam, słyszałam tylko właśnie jak już mi się zasypiało, że pralka mi dźwięczy, piszczy, woła mnie, ale ja sobie pomyślałam, nie, ja teraz 20 minut robię drzemki. No i tak się stało, że tyle po prostu mi zajęła ta drzemka, że po prostu całe moje plany poszły na marne. No, ale słuchajcie, wzięłam się, ogarniam.
Właśnie jeszcze musiałam włosy umyć, bo co? No bo należało im się mycie. No i tak to zleciało. Tak zleciało to moje przedpołudnie, że nic nie zrobiłam konkretnego. Obiad mam, bo mam filety z wczoraj, więc tylko ziemniaczki nastrugam i po prostu ja chciałam to wszystko mieć, wiecie, ogarnięte, żeby sobie na spokojnie tutaj z wami usiąść, pogadać. Dodatkowo właśnie sobie nakręcić to zamówienie, pokazać z Bonprixa, bo nie lubię, jak mi to leży wszystko. Chciałabym to do szaf pochować sobie. Chciałam też właśnie w butach trochę posprzątać. No i tak. Tak to leciało, tak to było, bywało i się zesrało. Tak naprawdę. No, więc moi drodzy, tak to jest. Nie kładźcie się. No, 20 minut, bo 20 minut to wychodzi, widzicie ile i później będziecie tak jak ja. No. Ale trudno, no co. Płakać nie będę. Może mi się coś uda jeszcze nagrać nawet z Ignasiem. Jak przyjdę, tak 10 po niego pójdę. Jest, nie wiem, która gdzie ja w ogóle dałam telefon, tak jestem nieogarnięta. Ale powiem wam, że fajnie, fajnie, fajnie sobie przespałam, ale pospałabym jeszcze chwilę, jeszcze takie pół godziny. <laughs> <laughs> Jeszcze bym sobie troszkę podrzemała. Zrobiłam dzisiaj sobie tu Armagedon w kosmetykach, bo szukałam białej kredki, żeby Ignasiowi zęby zrobić. Nie znalazłam, miałam tylko cielistą, ale z tej cielistej to takie trochę, trochę, trochę mi nie wyszło, ale powiem wam, że już powiedziałam sobie trudno, niech będzie jak będzie, bo co ja mogę zrobić? Ja robiłam po prostu coś z niczego, a to jest wyzwanie. I tak jestem zadowolona, no ale mogło być lepiej, tak? Zdecydowanie mogłam kupić jakieś farbki do twarzy, wiecie, no to lepiej po prostu rozegrać, ale stwierdziłam, aha, jeszcze on najlepsze pytanie, mama, jak ja nie będę chciała być już Venomem? I ja mówię, o nie, daję paniom od razu też waciki, daję płyn micelarny, czy tam płyn do demakijażu mam, nie wiem, no micelarny ja mam, czy do, tak, micelarny do demakijażu ogólnie, no dobra. W każdym razie daję płyn i mówiłam pani, jak powiedziałam, że jakby nie chciał, to żeby go zmyć, bo to dziecko moje ma czasami takie, wiecie, takie fazy i jakby wymyślił, że nie chce być, <coughs> bo ciuchy dawaliśmy, to już ogólnie pani nam mówiła, żeby dać, bo może dzieci nie będą chciały być w przebraniu, to panie przebiorą, no ale Też od razu zabezpieczyłam się w ten sposób, że dałam ten płyn, żeby w razie W. No, a sobie pomyślałam, jakbym jako farbami pomalowała, no to te farby tak łatwo by nie zeszły, nie? No i jeszcze dodatkowo dawać, bo cieniami go pomalowałam, wiecie, po twarzy. Jeszcze dodatkowo dawać paniom tutaj pracę, żeby mu zmywały twarz, jak jemu się odwidzi nagle, bo jemu się może odwidzić nagle, ja go znam już na tyle. No to stwierdziłam, że dwojga złego. No i tak to, moi drodzy, mój dzisiejszy poranek. I w ogóle zamiast pójść 10 po, to poszliśmy 25 po do przedszkola. Całe szczęście my ogólnie mamy takie widełki, że tam przedszkole jest od 6:30, ale śniadanko jest dopiero za 15 dziewiąta, więc na tą godzinę dzieci no, powinny już być. Aczkolwiek panie mówią, że tak fajnie koło 8 przyprowadzić, że to taki najlepszy czas, nie? Że dzieci jeszcze się chwilę pobawią ze sobą przed tym śniadankiem, przed zajęciami i w ogóle. Więc dobrze, że jest taka możliwość. No, ale dzisiaj trochę żeśmy spóźnili się tak troszeczkę. No, więc tak to, moi drodzy, wygląda. Kurde, coś mnie tutaj nie idzie. Jakoś ta brew. No. I masełko z tej Claresy. Cały czas, póki co, na te moje brewki. No i ja zdecydowanie bardziej wolę siebie w takim wydaniu, czyli lekko podniesione, podkręcone włoski i od razu plus 100 dla samopoczucia, także tak to, kochani, już smyka odebrałam. Zadowolony, szczęśliwy, uradowany, więc o, super. Chociaż odbieram go takiego, wiecie, zadowolonego, gorzej jak go prowadzę, no ale może kiedyś się to zmieni. Także ja wskakuję chyba w ciuszki, zaraz Wam pokażę, co zamówiłam, ale pokażę Wam tylko z bliska buciki, które zamówiłam, bo z daleka może nie będzie widać. I słuchajcie, one są na fajnej promocji, bo kosztują 129 zł, więc naprawdę niewielkie pieniążki, a są piękne, są po prostu piękne, zapinane na zameczek, więc ułatwione wkładanie i wiecie, nie trzeba sznurować, ale sznurówki tutaj przepięknie wyglądają, więc no bucik się prezentuje bardzo, bardzo ładnie. Bardzo mi się spodobały właśnie do jakichś tunik, do sukienek, do spodni, no piękne są. Także rzecz numer 1, mam dwie pary spodni i mam sukienkę taką sweterkową, więc już Was zapraszam na pokaz. Słuchajcie, rzecz numer 2 tak naprawdę to są takie dzianinowe spodnie, które ja sobie zamówiłam właśnie Dla takiej wygody tak naprawdę, do bluzy, do właśnie jakiejś bluzki, do tego adidasy albo jeszcze trampki, bo jeszcze jest taka podobna.
Kochani, popatrzcie, jakie mam picie.
Super. Jest jeszcze zmyta buzia, ale już jeszcze taka troszeczkę niedomyta całkiem, no ale nie będę szorowała na, wiecie, na chama. Także słuchajcie, spodenki są z takiego fajnego, miłego, jakby sweterkowego materiału. Ja sobie je podwinęłam, wiecie, zawinęłam tak tutaj, bo one są powiedzmy do kostki, ale nie są, Ignasiu proszę, ale nie są zwężane.
Oto moja nowa wynalazka. Widzicie? Nowa wynalazka.
Nowy wynalazek.
Wow, wow, wow!
Daj mamusi teraz nagrać, dobra? A więc jeszcze raz, słuchajcie, takie dzianinowe, fajne, miłe bardzo w dotyku i w ogóle w noszeniu spodnie. I słuchajcie,
I klikajcie dzwonek, żeby nie przegapić.
Ignaś, a skąd ty to wiesz? Kto tak mówił?
Rodzę to mówi Harry Heba.
Roger i Szlam sam? Tak mówili, żeby klikać dzwonek, żeby nie przegapić. <laughs> Także słuchajcie, kochani, no teraz nie odmówicie na pewno. <laughs>
Kochani, wiecie, klikajcie dzwonek, żeby nie przegapić.
Super, dzięki.
Teraz ty powiesz.
No, klikaj. Teraz ja mogę mówić? Swoje, tak? Dobra. Także słuchajcie, spodenki bardzo fajne. Ja je zamówiłam, słuchajcie, w rozmiarze 32, 34.
Nie powiesz, nie klikajcie dzwonek, żeby nie przegapić.
Ale ty już powiedziałeś, to już wystarczy. I słuchajcie, one
Skoku, skoku, skoku!
tak naprawdę mogłyby być większe, ale troszeczkę mi się lekko rozeszły, bo były bardziej dopasowane i bardziej takie, wiecie, opięte.
Go, go, go. Pora na wiadomości. Skok!
Dobra, kolejną rzeczą są jeansy i słuchajcie, to jest ta sytuacja, o której ja wam mówiłam, że mamy, wiecie, w udach wszystko fajnie, ładnie, a w pasie mogłoby być troszeczkę bardziej dopasowane i to jest rozmiar 36-38, więc tak to wygląda. Bardzo, bardzo fajne, bez dodatku lajkry, takie nierozciągliwe, więc taki powiedzmy jeans. Bardzo fajnie wyglądają, bardzo ładnie leżą, bardzo mi się podobają. Będę musiała, wiecie, ja wczoraj ogólnie w nich byłam i nie miałam paska i było wszystko ok, ale z paskiem czułabym się lepiej, nie? Bo chciałabym, żeby one troszeczkę właśnie o tak były. A jak chodzę, to
Kochani, kochani, kochani.
delikatnie mi się zsuwają. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Bardzo, bardzo mi się podobają. Super, naprawdę są super. To są chyba jako mom jeans. No i tak to wygląda. Bardzo, bardzo fajnie, aczkolwiek no w pasie troszeczkę mogłoby być ciaśniej. No ale to mogę założyć sobie pasek i nie ma żadnego problemu, więc mamy... O.
Ja będę jego dopalał.
Dobrze. I słuchajcie, te butki na nodze naprawdę moim zdaniem wyglądają bardzo fajnie i właśnie do takich, wiecie, takie stwarzają wrażenie ciężkich, ale są bardzo fajne, takie leciutkie, znaczy leciutkie, no po prostu jak bucik, nie są jakieś ciężkie, ale wrażenie sprawiają takich, wiecie, grubych, mocnych, ciężkich butów. Wyglądają bardzo fajnie na nodze. Ja wzięłam rozmiar 39, bałam się troszeczkę, że 40 powinna być, ale się udało z rozmiarem i się ogromnie cieszę, bo bardzo, bardzo, ale to bardzo mi się podobają. Właśnie nawet do tych jeansów fajnie wyglądają moim zdaniem, do tego, wiecie, jakiś sweter na wierzch nawet właśnie sobie wezmę. Taki mam też właśnie z Bonprixa sweterek w podobnym kolorze, bo też w beżowym i oczywiście teraz nie mogę go sięgnąć. I wiecie, do takiej stylizacji, o, do takiej stylizacji myślę, że fajnie wygląda. Właśnie te jeansy, sweterek i te buciki. Super, naprawdę moim zdaniem bardzo, bardzo fajny zestawik. Także i słuchajcie, cena 24 zł. Myślę, że naprawdę bardzo kusząca. Także o. Dobra, i słuchajcie, ostatnią rzeczą jest taka ala sukienka. Właśnie ja w tej formie, dla takiej formy zamówiłam. Od razu zestawiłam to z tymi bucikami, które przed chwilą Wam pokazywałam. Bardzo fajna taka, nie jest to taki gruby, mocno mięsisty materiał, tylko właśnie taki fajny, sweterkowy, ale w takim fajnym, w takiej fajnej, wyważonej grubości. O, że wiecie, nie zapocicie się ani nic. Do tego jeszcze na przykład ramoneska albo jakaś kamizelka też fajnie by wyglądała i czarne oczywiście rajstopy, albo też oczywiście, albo też po prostu beżowe. I mamy stylówkę gotową, także ja lubię w ogóle takie rozwiązania, lubię takie swetry, takie sukienki. Ja specjalnie zamówiłam w rozmiarze, bo był mniejszy, chyba 32-34, ja zamówiłam w 36-38, właśnie dlatego, żeby...
No sam! Pomóż mi zbudować domek.
Ja jestem sam teraz.
Sam.
Dobra, już pomagam. Właśnie, żeby ona nie była taka, wiecie, opięta, bo wiadomo, tu gdzieś brzuszek, tutaj coś tam, a żeby właśnie tak fajnie taka była troszkę taka, wiecie, dobra, ale lekko luźna i no właśnie, żeby... I tak sobie to wyobrażałam, bardzo mi się to podoba.
No sam.
I słuchajcie, była dostępna w kilku kolorkach do wyboru.
Bo sam. Zaraz przyjdzie Putino.
U mnie padł na taki, widzicie, musztardowy, piękny kolorek, także
Bo pan już nadchodzi.
Bo spójrz, nadchodzi już dino.
Taka jesienna stylówka. No, więc powiem Wam, że to zamówienie jak najbardziej udane, ale ten kolorek jest też taki piękny do moich włosów. Myślę, że fajnie pasuje. Bardzo ładnie twarz w ogóle jakaś taka bardziej <laughs> świetlista zrobiła nagle, więc super, naprawdę super trafiłam też z rzeczami. Bardzo, bardzo się cieszę i macie linki pod spodem, jakby któraś z rzeczy Wam wpadła w oko. Naprawdę powiem Wam, że z tych czterech rzeczy to jestem bardzo zadowolona z jeansów, bo naprawdę super leżą, mają fajny kolor, fajną grubość, to nie są takie, wiecie, cieniutkie jeansy, tylko takie naprawdę fajne w dotyku.
Bo sam zaraz będzie budował bez ciebie.
To buduj trochę, ja zaraz dołączę. Buty w ogóle no czadowe, buty mi się mega, mega podobają.
Dołączę widzę, że się bawi kamerką.
Ta sukienka też super, a te dzianinowe spodenki mogłyby być troszeczkę większe, bardziej takie luźne, ale też nie jest źle.
Widzę, że się bawi z kamerką.
Także jestem ogromnie zadowolona z moich wyborów i polecam Wam serdecznie. Jeśli coś Was zainteresowało, coś Wam się spodobało.
Ej, a co to dał tu tego ludzika? To nie jest od klocków.
No nie jest, ale zbieraliśmy i tak chyba został. Także słuchajcie, no tyle. Zaraz się rozbieram, ogarniam się, bo już synu mnie tutaj woła.
Ten ludzik nie żyje, bo zjadł jego ten dinozaur.
Widzicie, że nadaje jak Katarynka, ale...
Ej, ja nie jestem syn Rower Wielki.
A, przepraszam, ty jesteś Roger dzisiaj. Także mamy Rogera, a Ignacy ogląda Szlam Sam.
Nie jestem rower, jestem rower.
A kim jesteś? Roger?
Tak, rower!
Także słuchajcie, już wrócił psynek, więc no
Nie jestem synem, tylko rower.
Roger, dobra, Roger wrócił, ale nie, naprawdę genialnie wygląda ten kolor, słuchajcie, no pięknie, po prostu pięknie się czuję. Jeszcze chciałabym nagrać Wam roleczkę z tymi stylizacjami.
Ej, dzieci, to nie ma nic.
Można też tak zrobić, wiecie, jak to tam woli. Po prostu, wiecie, golfik. Ja lubię takie szersze golfy właśnie, żeby one nie były, wiecie, przy szyi i w ogóle, chociaż to przy szyi też by ładnie wyglądał. Ale no, wiecie, no, nie jakoś tak, no zawsze, wiecie, poprawiam się, bo mi się wydaje, że wiecie, jakoś gorąco mi jest, a takie fajnie wyglądają.
A ty bracherozaur.
W ogóle ten kolor, no genialny, naprawdę genialny. Ciekawe, jakbym na zdjęciu wyglądała. Już wszędzie święta, wszędzie święta, słuchajcie.
Ej, bracherozaur,
Świąteczne rzeczy. Też fajnie wygląda. Spoko. Bardzo, bardzo ładnie. Naprawdę komplementujący kolor, jeśli chodzi o
Że to nie wyskoczy jakiś potwór.
jesień. Tak jak ja.
Sam.
No dobra, kochani, słuchajcie, przebieram się, ogarniam i ogarniam rzeczy wszystkie już do...
Pomóż. Ej, ej, bo nie będziesz budował. Dobra, będzie budował. A ty się pobawić super autkami?
Ogarniam to wszystko do szafy. Nie, ja mogę z tobą pobudować domek. No i co fajnie było na balu? Balu przebierańców?
Byłem w pracy.
W pracy byłeś?
Tak.
I'm so sorry.
Malutki.
A ty
Jeszcze malutki synek mamusi.
Jestem dużym rowerem.
Rogerze, Rogerze. No, także idę to wszystko ogarniać do szafy. A pytałyście się mnie ostatnio, jaki ja mam kolor. Ej, cicho, jaki ja mam kolor tego rozświetlacza z Inglota, to jest 103, bo tam są chyba 3 do wyboru, to jest 103, jakby ktoś był zainteresowany.
Bum, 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 bum.
No i tyle, kochani, także zbieram to, mogę w karton rozpakować, bo to dostałam w takim dużym kartonie, tak sobie tutaj stoi. W ogóle, słuchajcie, Ignasia strój ten z Venoma zamówiłam w...
Nie jestem inaczej, tylko rower.
Dobrze, ale ja opowiadam. W trzech, bo słuchajcie, zamówiłam najpierw pierwszy i niestety ten pierwszy przyszedł pomylili się i dali mi rozmiar L zamiast M, bo MK to było 116, 122, a L to było chyba 128, 134. No i pan mi, napisałam do pana, ale że to było przed dniem, przed 1 listopada, to wiecie, w obawie, że nie przyjdzie mi to właśnie do dzisiaj, do piątku, zamówiłam jeszcze inne rozmiary, bo ten naprawdę był taki spory, bardzo, bardzo spory.
Idzie po Trochę roweru.
I pomyślałam sobie, że może SK będzie ta jeszcze mniejsza, 98, 104 na niego.
Źle budowałem.
I zamówiłam i SK, i MK, L-kę też mam i pan od L-ki mi też wysłał M-kę, więc 4 mam ogólnie te stroje, 3 muszę odesłać, także.
Sam to mi budował, bo ja nie wiem, jak ten dom wygląda. Sam.
Ale powiem wam, że jakość tragedia.
Nie wiem, jak ten dom wygląda. No sam.
Jakość tragedia. To kosztowało u jednego sprzedawcy 90 zł, u drugiego 100 zł, bez 10 groszy, tu i tu. No i powiem wam, że totalnie się nie opłaca. Naprawdę tak słabej jakości. Już Ignacy ma,
Jestem rower.
wiecie, bo to jest poliester.
Jestem rower.
Rogerku, Roger, Roger, uderzyłeś się? Patrzcie, jakie włosy mu ściemniały.
No.
Ale włosy ściemniały chłopczykowi. I słuchajcie, Rogerku, mój Rogerku.
Rower.
Chciałbyś się nazwać Roger?
Rower.
Jesteś Roger? I co?
Sam.
Sam szlam sam, bo mama się nie może skupić.
Sam, sam.
No.
Przestań się bawić kamerą.
Dlaczego?
Bo teraz musi mi budować dom, bo ja nie wiem, jak on wyglądał.
Dobrze, tylko powiem jeszcze dwa ostatnie słowa, ok?
Dobrze.
Super, dziękuję. Pożegnamy się.
A nie 10.
Nie, chwilkę tylko pogadamy. I poliester już się, wiecie, pozaciągał gdzieś tutaj na nóżce i w ogóle, bo to są takie mięśnie, ala mięśnie, i powychodziła trochę wata, masakra po prostu, no to jest taki jednorazowy strój za stówę.
Sam puściłeś mnie. Sam nie gryź kamery. Sam.
Nie gryź? <laughs> Ja nie gryzę. Powiem wam, że masakra.
O nie!
A wieczór sobie spędzamy tak. O.
Scooby, kudłaty, jak się